Siema, witam wszystkich na moim nowym kanale shadoweq7. To jest mój pierwszy odcinek na nim i chciałbym was bardzo powitać i no nie żartuję. I bardzo was błagam. W sensie razy i pozdrawiam, dobra. Bardzo was zapraszam na... Dobra, ile tego i? Ile tego i? Dobra. Bez i, dobra, spróbuję bez i, spróbuję bez i. I zasubskrybuj. No nie, ja nie mam. Ja leave. Bardzo was proszę o subskrypcję na tym kanale i lajka pod tym filmem. To mi bardzo wspiera, a ciebie to nic nie kosztuje. No to lecimy do filmu. Jesteśmy już w mojej bazie. <clears throat> Ogólnie mam takie itemy, chyba zostawiłem. Tutaj mam dwa konfetti, bo dawno nie grałem ogólnie na N1. Znaczy często gram. To cicho bądź. Zbieram sobie tak ogólnie jakiś drugi level. Dobra. I lecę RTP. Jestem już ogólnie na RTP-ku i teraz sobie poszukam jakichś typów. O, co jest? Czekaj, screeny robię. O cholera. Jest na nagraniu. Wow. Dawaj, dawaj, proszę za pierwszym. Jest! Jest! Jest, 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 jest. Dobra. Widzimy się, jak znajdę jakiegoś typa. Niestety typów nie znalazłem, ale proszę zostaw suba na moim kanale. Widzimy się. Cześć, jelo.